Witam Was serdecznie. Zaczynamy nową serię filmików szkoleniowych Polskiego Mięsa i Akademii Kulinarnej. Tym razem wejrzymy na tak zwany warsztat dania kuchni światowej z wykorzystaniem polskiego drobiu. Naszym pierwszym daniem będzie francuska klasyka. Danie pochodzące z Burgundii, e, aczkolwiek jest oczywiście e, wiele szkół, że mówią, że z Alzacji, też Hiszpanii, ale my skupimy się na tym pochodzącym z Burgundii, coq au vin, czyli kogut w czerwonym winie. Co do tego potrzebujemy oczywiście bardzo dobrej jakości polski drób. Tym razem y, wykorzystamy koguta. Od czego zaczynamy? Zaczynamy, tak jak Wam wiele razy wspominałem, sprawdzamy oczywiście datę przydatności do spożycia. To jest bardzo istotna rzecz. Nie tylko dotyczy to mięsa, ale każde produkty sprawdzajmy etykiety. Następnie sprawdzamy świeżość naszego drobiu. Dotykamy oczywiście przez folię, nie rozrywamy nigdy opakowania. Dotykamy, czy mięso jest jędrne, czy sprężynuje, czy powraca do swojego pierwotnego położenia. Jeżeli mięso jest świeże, sprężynuje, zaczynamy naszą przygodę. Oprócz wspomnianego koguta będziemy potrzebowali pieczarki, boczek wędzony na zimno, szalotkę lub cebulkę srebrzystą, koncentrat pomidorowy, czosnek, świeże zioła, tymianek, rozmaryn, pietruszkę, odrobinę mąki, koncentrat pomidorowy. Zaczniemy od przygotowania mięsa. Koguta potnę na elementy. Jeżeli nie mamy koguta, możemy wykorzystać również kurczaka kukurydzianego. Zdejmujemy oczywiście opakowanie. Możemy jeszcze delikatnie nasz drób powąchać, jeżeli jesteśmy pewni, czy spręży-, test sprężystości się sprawdził. Pamiętajmy, że P H mięsa to jest pięć i pół, zwłaszcza drobiu, więc taki kogut powinien pachnieć świeżością. Nie powinniśmy wyczuwać żadnego zapachu. Jeżeli wyczujemy jakieś nuty słodkie, nuty kwaśne, takiego mięsa już nie używajmy. Pozbywamy się zbędnych gumek, sznurków, zależy jak producent przygotował, i zaczynamy go yy, porcjować. Staramy się odchylić jak najbardziej udko od piersi, nacinamy pewnym ruchem. Dajmy, żeby nóż był ostry, nie ma nic gorszego niż tępy nóż. Wykroimy piersi ze skrzydełkiem. Jeżeli nie mamy możliwości kupić całego koguta, możemy również kupić w elementach, takie mamy na przykład poducia z kostką. Pamiętajmy, że mięso z kością ma więcej w sobie smaku, a to będzie danie jednogarkowe. Będziemy tego koguta dusili, czyli z kości wydobędzie się jeszcze dodatkowy smak. Kogut wyporcjowany, teraz kolejna bardzo istotna rzecz. Musimy tego koguta zamarynować. Dokładnie posolimy nasze elementy. Jak sól, to oczywiście pieprz. Koguta przekładamy do miski.
I zalewamy oczywiście burgundem. Jeżeli mamy burgunda, możemy oczywiście wykorzystać czerwone wino, byleby to było wino wytrawne. Do tego wkładamy kilka świeżych liści laurowych. Oczywiście, jeżeli nie mamy świeżych, suszone, liofilizowane, jak najbardziej też nam się sprawdzą. Kilka gałązek tymianku, gałązka rozmarynu. Tak zamarynowanego koguta lub kurczaka wkładamy na minimum dwanaście godzin do lodówki. dwadzieścia cztery byłyby, byłyby idealnie. Kogut jest zamarynowany. Wyciągamy teraz z naszej marynaty. Przepiękny czerwony kolor, to właśnie spowodował ten burgund. Dzięki temu, że mięso marynowało się w winie, mięso będzie kruche i ma przepiękny bordowy kolor. Ale nadmiar wina musimy osączyć, ponieważ będziemy, yy, koguta smażyli. Na rozgrzanym tłuszczu płyn powodowałby to, że moglibyśmy się poparzyć, ponieważ tłuszcz będzie pryskał. Tłuszcz wyśmienicie rozgrzany dymi z naszego garka. Kładziemy od strony skóry i obsmażymy na złoty kolor. Dokładnie zakrywamy mięso. Na desce przygotujemy sobie ręcznik, na którym odsączymy obsmażonego kurczaka. Mięso mamy obsmażone. Do naszego garka wrzucimy teraz do tego samego tłuszczu szalotki. Ja ich nawet nie przecinam. W takim oto kawałku, ponieważ będziemy je dusili. Szalotki zaczynają się smażyć. Dołożymy teraz boczek wędzony na zimno, pocięty w grube kawałki, w grube paski. Kolejnym naszym składnikiem są pieczarki. Przekładam je w całości. Pieczarki mają przepiękny złoty kolor. Aromat bekonu, szalotki już się unosi. Dokładam teraz dwie duże łyżki koncentratu pomidorowego. Koncentrat również przesmażam, żeby wydobyć jego głębię smaku i żeby cukier zawarty w koncentracie również się skarmelizował. To nam da delikatny, słodkawy posmak. Teraz dwie łyżki mąki, delikatnie przesmażamy, czyli robimy tak zwaną zasmażkę pierwszego stopnia. Wlejemy teraz wino, w którym marynował się kurczak. Przeceźmy przez sitko. Z racji tej, że kurczak musi być duszony w czerwonym winie, musimy go jeszcze uzupełnić. Bulion z kurczaka. Francuzi dają nieraz bulion wołowy, żeby ten smak był jeszcze taki pełny, bardziej intensywny. Wszystkie składniki sosu są idealnie połączone. Przekładam teraz koguta. Dołożę teraz trzy ząbki czosnku.
Dorzucę jeszcze dwa liście laurowe, tymianek i kawałek rozmarynu. Rondel przykrywam. czterdzieści pięć minut pod przykryciem. Kurczak, mam nadzieję, będzie gotowy. W międzyczasie tak zwanym przygotuję sobie dodatki. Klasyka wiejskiej kuchni francuskiej, yy, dokładnie z Burgundii. Młode ziemniaki delikatnie obgotowane, dociskamy delikatnie dłonią na desce, tak żeby nam pięknie pękły. Na patelni rozgrzewam masło klarowane. Oczywiście możemy użyć zwykłego masła, w tym, że pamiętajmy, róbmy je wtedy jeden do jednego z olejem. Oczywiście oliwa z oliwek, ale nie jesteśmy południowcami. Zaczynamy obsmażać ziemniaki, tak żeby uzyskać chrupiącą skórkę. Do tego dwa ząbki czosnku pocięte w plasterki, igiełki rozmarynu. Pamiętajmy, moi drodzy, że jeżeli używamy takiego rozmarynu z taką twardą łodygą, jest to bardzo żywiczne zioło. Jeżeli byśmy wrzucili taką gałązkę do gotowania, do smażenia, z tej gałązki wyjdzie nam żywica. Danie może być gorzkie, no chyba że lubimy taki delikatny posmak biteru. Natomiast starajmy się używać samych igiełek. I produkt, który jest, myślę, że równie ważny w kuchni francuskiej, co masło, czyli crème fraîche. Solidna łyżka kwaśnej śmietany. Takie ziemniaczki w gospodach francuskich bardzo często możemy spotkać. Jako dodatek nie tylko do dań jednogarnkowych, ale również do, do steków, czy na przykład do ryby. Ziemniaki gotowe, kogut gotowy. Ułożymy teraz danie. Potrzebujemy głęboki talerz albo nawet miskę, ponieważ będziemy tutaj mieli dużo sosu. Ten smak jest właśnie w tym sosie. Wino, smak z koguta, do tego zioła, pieczarki, bekon. Coś wspaniałego. Nasze wiejskie ziemniaki. Duszone z rozmarynem, tymiankiem, czosnkiem, oczywiście z kremem fraîche. W wersji, tak jak wspomniałem, coq au vin jest bardzo dużo. Co niektórzy marynują y, cebulę i na przykład marchew wraz z kurczakiem w czerwonym winie przez dwanaście godzin i później dopiero to obsmażają, następnie duszą. Ja przygotowałem tradycyjną recepturę, którą sam miałem okazję próbować, będąc w Burgundii. Kawałeczek podudzia, do tego udko. Oczywiście szalotki, pieczarki, esencjonalny, mocny sos. Oczywiście pamiętajmy, żeby prezentacja była kompletna, talerz musi być czysty. Wyśmienicie. Odrobina smaku jeszcze od ziemniaków, czyli crème fraîche dla przełamania koloru. Świeża pietruszka. Wyśmienite francuskie danie. Klasyk kuchni francuskiej pochodzący z Burgundii, kurczak w czerwonym winie coq au vin.